Hej, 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 witam was wszystkich, moi kochani, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej edycji Skyblocka, czystego Skyblocka na serwerze classic M C kropka p l. Moi kochani, dzisiaj jestem przedpremierowo tutaj na tym trybie. Dostałem możliwość zaprezentowania wam nowości, jakie pojawiły się na nowej edycji, stworzenia swojej wyspy i tak jakby rozpoczęcia przygody tutaj. Tak więc, moi kochani, na szybko. Została dodana nowa arena do bicia się z mobami. Można to nazwać tak jakby rajdem. Jest to najprawdopodobniej coś wzorowane na rajdach z Minecrafta jeden kropka czternaście, gdzie tam bijemy się z pillagerami, a tutaj będziemy się bili z różnymi wrogimi mobami. Również za wygranie takowej arenki mamy dostać ciekawą nagrodę i angażującą przede wszystkim, więc myślę, że spróbować będzie warto. Dodatkowo została dodana arena P V P, co na pewno spodoba się graczom, którzy lubią się klepać, na przykład mi. <laughs> Również pojawiły się schematy, co mi się bardzo podoba, schematy na itemy niemożliwe do wykraftowania, przykładowo jajka smoków, yy, być może mob spawner, pewnie jakieś enchanty powyżej, na przykład Efficiency pięć, czyli Efficiency sześć, Efficiency siedem i tak dalej, więc fantastycznie, bardzo się cieszę, że również coś takiego się pojawiło i będziemy mogli s-, no, pozyskać rzeczy, które normalnie w Minecraft dostępne, yy, na survivalu nie są. Dodatkowo, moi kochani, też jest, y, z tego co słyszałem, nowa ranga oszust, czyli tak jakby jak ktoś jest takim średnio przyjaznym graczem, dostanie rangę oszust, no i ta ranga, mm, tak jakby progresywnie, im bardziej ktoś będzie w tę rangę brnął, będzie tym złym graczem, to jego kara, jeżeli jakaś się pojawi, będzie dużo bardziej surowa niż bez takowej rangi. Dodatkowo, moi kochani, chciałbym wam zaprezentować, yy, wszystkie wyspy, które, y, są możliwe do po-, do stworzenia, a są dwie, Easy i Hard. Tak wygląda wyspa Easy. Tutaj w skrzynce mamy, y, kilof, y, lód, wiaderko, mączkę kostną, sadzonki, nasionka, jedzonko, no i paper. No, niestety tu skrzynki nie mogę otworzyć, ale mniej więcej tak się właśnie prezentuje wyspa Easy, chociaż tak wygląda trochę na hard, mimo że mamy, y, już tutaj generator gotowy. Tak wygląda od dołu. Pyk, pyk, pyk. I przejdźmy sobie teraz na wyspę Hard. Poczekajmy pięć sekund, zaraz nas przeteleportuje. Okej. Tutaj mamy w skrzynce już dużo więcej rzeczy, ale wyspa wygląda w ten sposób, czyli dosyć biednie, jak widzicie. No, w porównaniu wyspa Easy i wyspa Hard. Wiecie co, moi kochani, ja chyba zacznę od wyspy Hard. A co, stać mnie. Będzie ciężko, ale dam radę. Cztery ziemi tylko, cztery bruku, kurde, ale biednie.
Uuu, to będzie trzeba z tym pokombinować. No w sumie nie wiem, czy jest różnica. Albo od easy. Ja co tam? Ja słaby gracz Minecrafta jestem. <laughs> Co ciekawe, również pojawiła się, ym, chciałbym, znaczy pojawiła się, jest możliwość zobaczenia, jak wygląda ym, arenka P V P i za chwilę sobie tam pójdziemy, zobaczycie, gdzie będziecie mogli się klepać z graczami, no i pewnie i ze mną. Tak to się prezentuje, o. No takie coś już było, taki jakby osobny tryb P V P, teraz tutaj jest to związane ze Skyblockiem, będziemy mogli się tutaj klepać. Ja powiem wam szczerze, bardzo chętnie się tutaj poklepię i poćwiczę swojego skilla, skilla P V P. I ostatni warp to jest warp R, który nie działa. Hmm, czekajcie. Okej, do tego chyba warpa jeszcze nie mam dostępu, ale to najprawdopodobniej, z tego co się domyślam, R to jest od rajdów, czyli od tego y, bicia się z mobami. Dobrze, moi kochani, y, chciałbym pójść sobie na moją wyspę. Hmm, yes. Muszę chyba pójść na spawn jednak i dopiero ze spawnu sobie stworzyć wyspę. Myślałem właśnie nad hardem, ale spróbujemy easy jednak, nie ma co się tutaj przegrzewać. Będzie, więcej będziemy mogli się wykazać, jak będziemy rozwijać naszą wyspę. Tak więc E S, easy, niech się stworzy. Yeah, działa. Uuu, mamy krówkę. Albo i dwie. Nie mam pojęcia. Dobra. Super. To oczywiście sobie rozkopię. Wyspa chroniona przez latającego potwora spaghetti. No fajnie. Coś tutaj nie pykło. Mam dostęp do skrzynki, ale nie mogę niszczyć bloków. Ech. O, działa. Okej, na szybko napisałem do moderatorów serwera i naprawili sytuację. Super. Dobra, pokopmy troszeczkę oczywiście cobblestone'a, czyli to, co wszyscy uwielbiają oglądać. No oczywiście w niewielkiej ilości. Najpierw zrobię chyba z tego pół bloki i te pół bloki sobie ustawię na dole. Na dole pod wyspą i od tamtego miejsca będziemy sobie oczywiście naszą wyspę rozwijać. Hmm, mam też kilka pomysłów, powiem wam szczerze, na wyspy, więc super. Uuu, mam dwa classic coiny nawet. Czy to są coiny? Classic coiny, patrzcie jakie bogactwo. Jeszcze będę musiał pewnie sobie ogarnąć jakiś resource pack do tego, no ale to oczywiście w wolnym czasie. Dobra. dwadzieścia sztuk. Dobra, no nie będzie do dwudziestu jeden. No i przy okazji drewienko sobie zbierzemy. Tak na szybko jeszcze może wykraftuję sobie już te... Mm, nie to. No w sumie to sobie wszystko wykraftuję. Wykraftuję sobie pół bloki, tak żeby mi sadzonki nie wpadały do lawy. Więc sześć sztuk. Ok.
Super. Troszeczkę drewienka. No i poczekamy na drop sadzonek. Mam nadzieję, że troszkę ich będzie. Będzie też trzeba gdzieś schomikować sobie chociaż jeden blok trawy. Bo na pewno tutaj droga będzie. No ale da się ogarnąć. Dobra, jak nisko to tutaj będzie? Nie mam absolutnie pojęcia. Dobra, zrobimy to tutaj tak. To zrobię tak, to zrobię tak. I wszystko. Okej, mogę sobie kopiować dalej? Mogę. Wkrótce sobie zainwestuję w hoppery, więc będzie, myślę, fajny system koblarki. No jak już będą mi hoppery, no to moi kochani, kurde, to już będzie tylko formalność, aby robić sobie automatyczne stołniarki. Dobra, zróbmy sobie jak najwięcej tych, nie to, tych półbloków. Kurde. No nie będzie. Pyk. czterdzieści pięć sztuk. Pyk, pyk, pyk. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Dam radę. To się mówi easy. Dobra. Pyk, pyk. Tak jakby mm, jeden blok, tak, jeden blok poza wyspę sobie wyjdę. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Super. Cudownie. Tu jeszcze w tę stronę. Idealnie, idealnie. O. Oczywiście jest to bardzo robocza platforma, ale spełni swoją funkcję. Przynajmniej na czas y, zmniejszania sobie wyspy. <laughs> No jestem ciekaw, ile odcinków minie, aż naprawdę będzie to jakoś tak fajnie wyglądało. No oczywiście nie będę tego budował z cobblestone'a, będę chciał zainwestować w jakieś stone bricki. No pół bloków ze stone'a tutaj nie ma. Szkoda, że to nie jest na jeden czternaście, to nawet nie jest na jeden trzynaście. No już tam kilka fajnych bloków było. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Jeszcze kilka. Kilka cobblestone'ów. Dawaj, sześć. Do dziewięciu na razie sobie wykopię. X D V dwa. Nie mam pojęcia, co to jest. Pewnie jakiś um, test komunikatu, który będzie co jakiś czas się wyświetlał. Po prostu sobie tak roboczo wpisali. No widzicie, że to jest jeszcze beta. Mam tę przyjemność pogrania sobie um, przed premierą. Na co? Trzeba zrobić dobrą reklamę trybowi. No mam nadzieję, że wpadniecie w sobotę o godzinie osiemnastej na live'a, na start. No i oczywiście też na serwer. Razem sobie będziemy tutaj grać. Na live będziecie mogli, nie wiem, na czacie wystąpić, jeżeli was to jara, wam się takie coś podoba, no to czemu nie? Mi to tam nie przeszkadza. Na live'a nie wyłączę czatu. Na odcinki czasem wyłączam, bo uwierzcie mi, że czasem, ach, takie rzeczy się dzieją na czacie, że aż to szkoda pokazywać. Zwłaszcza jak się ktoś dowie, że nagrywam, dlatego często też nagrywam w nocy. Dobra, jeszcze troszkę cobblestone'a. Sześć sztuk. Pyk, pyk. Cudo, cudeńko. Okej.
Tu zrobimy tak. No i jeszcze dosłownie z sześć cobblestone'a sobie podkopię. No i platforma będzie ogarnięta. Pyk. Pyk. Trzy. No, przydałby się jakiś obsydian albo chociaż blok drewna. Fenomenalnie. No to jesteśmy ustawieni. Przynajmniej w tym odcinku z tym, co mieliśmy sobie ogarnąć. Yeah. Pyk, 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 pyk. Dobra. Tu w ogóle nam ścieka woda. Czekajcie. Czy jak to sobie rozkopię, to... O, to jest druga skrzynka. Ale na bogato jesteśmy. Co w ogóle mamy? Za cenne rzeczy? No proszę, jakieś backupy tu mamy. Chociaż nie wiem, czy to tak ma być. Chyba tak. Wydawało mi się, że tu jest ten bedrock, ale jednak nie. Jednak nie. Dobra, myślę, że w ten sposób sobie mogę wychodzić, tylko no, teraz do jutra to będę rozwalał, nie? Czekajcie, zrobimy to tak. Pyk, pyk, pyk. Na razie tu sobie zrobię to w ten sposób. No i mamy jakieś takie dziwne, prowizoryczne wyjście. No ale mamy. Dobra. Więc mogę sobie dalej kopać, chociaż nie, czekajcie, to będzie mi cobblestone zabierał to. Będzie zabierany czy nie? Może na razie jednak sobie tutaj to zatamuję w ten sposób. Ej, to może być nawet dobry sposób. Cobblestone mi ucieknie tutaj i będzie on bezpieczny. Albo tu mi przypłynie. O nie. Prawie zepsułem sobie generator kobla. Dobra, na szczęście. Tu jest źródełko lawy. O, dokładnie tak to ma wyglądać. Ideolo. Ło, co tu się stanęło. Okej, moi kochani. Tak więc ja troszeczkę sobie myślę tutaj kobla pokopię. Jeszcze raz was, moi kochani, zapraszam już w sobotę o godzinie osiemnastej na live'a ze startu tej edycji. Mam szczerą nadzieję, że wam się spodoba. Trzymajcie się, moi kochani, i do usłyszenia, do zobaczenia już jutro. Cześć!